W tym filmie przyjrzymy się innym generatorom obciążeń, za pomocą których można generować obciążenia śniegiem i wiatrem. Zacznijmy od obciążeń śniegiem i otwórzmy odpowiedni generator obciążeń w nawigatorze danych, klikając tutaj dwukrotnie. W nowym oknie dialogowym wybieramy najpierw typ dachu, dwuspadowy. Węzły narożne dachu możemy wprowadzić ręcznie w polu poniżej lub kliknąć odpowiedni symbol w grafice. Kolejna nowa funkcja w programie RFEM 6, która umożliwia wyłączanie poszczególnych powierzchni dachu z obciążenia w tym oknie dialogowym. W zakładce Parametry znajdujemy wstępnie zdefiniowane parametry modelu, takie jak położenie, strefa obciążenia itd. Można je również zmienić później za pomocą tego przycisku. Następna zakładka pokazuje liczbę przypadków obciążeń wymaganych dla tego generatora. W tej zakładce znajdują się również wszystkie przypadki obciążeń, które zostały już utworzone i przypisane do tej kategorii oddziaływań. W tym przypadku jest to utworzony przez nas przypadek obciążenia śnieg. Po kliknięciu przycisku w lewym dolnym rogu program RFEM automatycznie generuje pozostałe przypadki obciążeń. Potwierdzamy wpis, klikając OK, a teraz widzimy wygenerowane obciążenia na dachu hali stalowej. Na liście powyżej znajdują się automatycznie wygenerowane przypadki obciążeń. Tę samą zasadę stosujemy w przypadku obciążeń wiatrem. Ponownie otwieramy generator obciążeń, tym razem dla obciążeń wiatrem. Najpierw wybieramy typ dachu, dwuspadowy, i podobnie jak w przypadku obciążenia śniegiem klikamy węzły dachu. Aby zredukować liczbę przypadków obciążeń, a tym samym również liczbę kombinacji obciążeń, w zakładce Główne możemy dezaktywować przeciwne kierunki obciążenia wiatrem. Właściwości tego przypadku obciążenia można znaleźć w zakładce Parametry. W tym miejscu należy podać wysokość konstrukcji, w przeciwnym razie nie zostanie wygenerowany przypadek obciążenia wiatrem.
W zakładce Przypadki obciążeń musimy teraz utworzyć dwa nowe przypadki obciążeń, ponieważ pierwsze dwa zostały automatycznie rozpoznane przez program RFEM i wstawione w tym miejscu. Jednak w następnym filmie wykorzystamy je do określenia bocznego obciążenia wiatrem. Możemy wygenerować dwa nowe puste przypadki obciążeń, dezaktywując i reaktywując dwa pierwsze. Teraz, podobnie jak w generatorze obciążeń śniegiem, możemy wygenerować wszystkie przypadki obciążeń za pomocą jednego kliknięcia. Jeżeli jesteśmy zadowoleni z wprowadzonych właściwości i parametrów, potwierdzamy również to okno dialogowe i widzimy teraz obciążenia wiatrem, które właśnie zostały utworzone na modelu do analizy statyczno-wytrzymałościowej. Z tego względu wygenerowaliśmy teraz obciążenia śniegiem i wiatrem w łatwy i wygodny sposób za pomocą generatora obciążeń. W następnym filmie omówimy rozkład obciążenia. Do zobaczenia wkrótce.